O, dzień dobry. Właśnie wstałem niedawno, właśnie następny film. Tak, halo?
Cześć Wojtek, słuchaj, yy, Tomek z tej strony Suwałki. Yy, wiesz co, bo do mnie Paweł z Warszawy, wiesz, się dobija, że on tam do ciebie dodzwonić się nie może. Yy, I słuchaj, jest taka sytuacja, że on prosi mnie, no bo ja z tobą mam kontakt, nie?
Tak.
Żebym ja tobie to powiedział. I słuchaj, a jak ja bym tobie wysłał jego numer na ten telefon es em esem, yy, to ty byś do niego zadzwonił, czy ty nie masz ochoty z nim rozmawiać?
Nie, ja rozmawiałem, bo bym porozmawiał, trzeba znaleźć tą osobę, co mi usunęła ten...
Ten kanał, nie? A słuchaj, a ty byłeś na myj, wiesz co ty powinieneś zrobić, mi się wydaje?
Tak.
Ja ci podpowiem trochę. Ty powinieneś na to myjnię się przejechać, na której wy byliście, wiesz?
Ja wiem, ale tu śnieg...
I tam jest monitoring. I oni z tego monitoringu będą mieli numer rejestracyjny. Bo on ściągał na myjni rejestrację, nie?
Tak.
No to oni będą widzieli, będziesz jaki tam numer rejestracyjny jest i w ogóle.
Ale on nie powinien nawet ściągać numeru.
No to wiesz, to on to miał zaplanowane, Wojtek.
Ja wiem o tym.
No, słuchaj, ale tam już ja widziałem, dobrze tobie idzie, kuźwa, yy, ten kanał, to tam, no, no trudno, stało się, nie, nie ma co, wiesz, jak to się mówi, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Albo kiedyś na Warmii mówili, że musztarda po obiedzie.
No właśnie, ale ja ci powiem, że y, przerabiają mój kanał, ten nowy nawet.
Ale to ty musisz zgłaszać.
Ja właśnie zgło- będę zgłaszał.
To zgłaszaj normalnie, zobacz, dla mnie jeden film też y, chłopak y, ukradł, no to ja zgłosiłem i już nie ma on tego filmu i, i dostał ostrzeżenie.
No ja to zgłoszę.
No, major, to co ja tobie wyślę Pawła numer, ty do niego zadzwonisz?
Tak, weź wyślij.
No to ja ci es em esem zaraz tu wyślę jego najnowszy numer, nie? Tylko tam nikomu nie dawaj tego numeru, żeby go potem nie nękali, nie?
Nie, ja mam do niego numer.
Ale Wojtek, ale on mu zmienił numer teraz.
Tylko zablokowany był. Aha.
Ja ci wyślę jeszcze raz, wiesz? A ja, zobaczysz, może taki sam, wiesz o co chodzi, no ale będziesz miał dwa, nie?
Dobra. Dobra.
No. No a jak tam samopoczucie, Wojtuś?
No dobry.
Dobre? Może być?
Tak, może być.
No to dobra, to na razie.
No dzięki za telefon.
O, na głos nie, nie dawałem. No teraz. A co nagrywałem właśnie? O, Paweł z Warszawy próbuje się do mnie skontaktować się, żeby mi w jakiś sposób pomóc. Ponieważ właśnie ten film widziałem na łysy w okularkach, całe te papierosa pali i wypowiada się. Wszyscy planowaliście, ogółem, żeby mnie usunąć z YouTube. I ogółem udało się wam, ale to dla tej osoby tak łatwo nie pójdzie. A właśnie człowiek dzwonił, że trzeba jechać, a w, kiedy to było wczoraj, przedwczoraj, to w niedzielę było, tak?
No.
On był. W, w niedzielę trzeba iść do, na myjnię i wziąć numer y, myjni, tam gdzie można zadzwonić i zadzwonić i pojechać i trzeba, y, żeby oni zgrali. A jak nie, to...
To do Urzędu Miejskiego trzeba na składowo.
A tutaj jest państwowa myjnia?
Tak.
Tam numer jest, trzeba zobaczyć pierwszy, a nie państwowa.
Ja wiem. Bo ja rozmawiałem. To jest państwowa. To nie jest prywatna. Dużo państwowych myjni jest e, tych e, bezdotykowych. Bo to myjnia bezdotykowa. To e, bierzesz i sam myjesz. Czekaj, przy jakiej to ulicy ona będzie? Ble, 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 ble. Wrocławska nie. Wrocławska tak. Ona tam stoi. Storczykowa.
A jak nie na policję trzeba zgłosić.
<coughs> Pismo pisać, każą.
To właśnie. To po chuj ja kurwa to zrobiłem, to działalność, żeby dla państwa, to trzeba jechać do urzędu i wykasować ten kanał. Całe te i po prostu zawiesić wszystko i dać.
Nie, ja, ja się zajmę dzisiaj.
A to ty się zajmiesz, ty się zajmiesz. Ty wszystkim się ty zajmujesz. O. Wszystkim ty się zajmujesz. No.
Ja pojadę do... do...
Dwa mleka wypiłeś, trzy. O.
Ja, ja pojadę do Urzędu Miejskiego na Składową i mnie powiedzą. Czekaj, o której to godzinie było? Dziesiąta, jedenasta, nie? Ach.
Ty nic nie pamiętasz. Ja mam w dupie to. Właśnie dobrze wypowiadał się.
O której to było godzinie?
Mam dosyć tutaj mieszkać.
E,
Rozumie pan?
ja nie pan.
Ja, ty pan, ty ode mnie starszy dziewięć lat, to jesteś pan. To ja chcę poszukać, chcę porozmawiać z moimi znajomymi, żeby po prostu znaleźć sobie normalne miejsce, gdzie będę mógł normalnie, spokojnie sobie nagrywać i ktoś chce ze mną nagrywać.
Bez przerwy tylko nerwy mnie szarpią. Skurwysyny. Nie dadzą mnie spokoju.
O, widzicie? No już, jak jest moja kamera włączona, proszę nie przeklinać. Bo ty jesteś kurwa jak osioł. No stop, kurwa, to samo kurwa gadasz.
Nie, dobrze. Dobrze. Dobrze.
Chcecie się pozbyć mnie, to dobrze. A ty budyń miał zrobić, a trzy mleka wypił. <laughs>
Kupię dziś.
Ja nie chcę, mnie... W dupie mam to twoje mleko.
Ja mówię cztery kup. Nie on trzy kupił. Albo sobie jedno wziął. <coughs> Kierowca.
No dzisiaj ma przywieźć kołdro, Jasuś.
O, koło.
Kołdro czy pi?
Kozło.
Bo tak się mówi kołdro.
Korzłe. Dobra, mów co chcesz. Tym zmień może alfabet Morsa. Aha. O i właśnie chciałem, to długi film nie będzie, bo nagrzałem oj kotlecika. O, chcę wam powiedzieć, że śledzą mój kanał i proszę, zakładają Wojtek z Bombasu, ale ogółem Wojtek z Bombasu to jest ogółem, co ja wcześniej występowałem w mundurze, to po prostu, a nie. I proszę po prostu widzów, którzy mnie oglądają, żeby po prostu blokowali te ogółem filmy, kto po prostu zabiera, co kopiuje i na swój jakiś kanał, żeby ogółem zgłaszali do YouTube. No i na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć, bo nie chce mi się. Jak jest ogółem, sami widzicie. Dobrze powiedział, tyle czasu się wyprowadzać, to wreszcie trzeba się ogółem wyprowadzić się stąd. Już postanowić raz, w dupie ma mieć to wszystko, zawinąć swoje kurwa manatki, całe te, a kurwa ma... Teraz nie zarabiam, kamery będą ściągnięte.